Dzień dobry, Andrzej Wachowski. Yy, witam w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Z Sebastianem Wątrobą będziemy yy, oglądać zdarzenia drogowe, jakie się wydarzyły. Oczywiście w Polsce, bo mamy tutaj, a sam raz y, widzowie chcą, żebyśmy pokazywali te zdarzenia w Polsce yy, i co będziemy oceniać, tak?
Tak, będziemy komentować, będziemy zastanawiać się, dlaczego do tego zdarzenia doszło, co można było zrobić, żeby do tego zdarzenia nie doszło. Także zobaczycie.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. O proszę.
No co, to wszystko jest okej. Wszystko okej. Zdążył przed ciągłą linią, czy nie zdążył? Nie, nie zdążył.
No właśnie nie zdążył.
Nie zdążył, ten zdążył.
Całe szczęście, że ten z przeciwka zdążył i jakimś sposobem przeleciał.
Tak. Szacun dla kierowcy z białego, że miał gdzie uciekać i uciekł. O tu, co nie?
Tak, tak.
Bo to, co zrobił ten kierowca z tego czarnego, no to jest katastrofa jakaś, no. To jest po prostu samobójcza, samobójcza jazda samobójcza, no.
No i ja bym w ogóle tak to nazwał, wiesz?
No.
Jazda samobójcza. Tu mógł zabić siebie
Tak. Samobójcza jazda, tak.
albo jadących z przeciwka.
Tak, tak.
No. Naprawdę wielkie brawa dla kierującego tym srebrnym samochodem z przeciwka.
Dokładnie. Samochodem, który jest przeciwka, że, że i miał gdzie, to raz, że miał gdzie i skorzystał z tego, co nie?
W porę zareagował i miał gdzie. Tak.
No. Samobójcza jazda, tak bym, tak to nazwiemy, co nie? No.
Jeszcze na mokrej nawierzchni.
Jeszcze na mokrej nawierzchni, która się... I dobrze jeszcze tę ciężarówką musiał przyhamować, żeby go kurde tam wpuścić, no bo jakby się zderzyły, to obydwa by wylądowały pod tą ciężarówką.
Wyhamował, tak.
No trzeba też wiedzieć, to nie? Te się zderzają i gdzie są? Pod tą ciężarówką, tak? I dopiero jest makabra.
No niestety, to by się mogło skończyć bardzo, bardzo tragicznie.
No, no.
Jak sami Państwo widzicie, na drogach dochodzi do różnych zdarzeń. E, warto je zobaczyć, żeby uniknąć takich właśnie nieprzyjemnych sytuacji na przyszłość. Także jeżeli Wy macie jakieś inne zdanie na ten, na ten temat, to
No jakoś byśmy to ocenili, ale może Państwo macie coś więcej, żeście widzieli, a może myśmy źle ocenili, to nie? Piszcie do nas,
może też, tak, może też chcecie skomentować coś, to piszcie, lajkujcie, subskrybujcie nasz, tak.
subskrybujcie, no i oglądajcie nasz program, bo to zawsze ku przestrodze. Nie zawsze to widać na drodze, a lepiej, żeby tego w ogóle nie było widać. <laughs> Ja zapraszam do programu na osi za tydzień, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Dokładnie. Nie daj się zabić. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.